Dzień dobry Państwu. Z panią poseł Kingą Gajewską byliśmy dzisiaj na kontroli w Ministerstwie Edukacji Narodowej w związku ze słowami pana premiera z piętnastego października, że są przygotowane, czy będą przygotowywane lżejsze podstawy programowe. Po pierwsze, chciałyśmy się dowiedzieć, co to oznacza te lżejsze po- podstawy programowe i jaki jest etap ich przygotowania. Szanowni Państwo, to bardzo ważne zagadnienie, ponieważ pierwszego maja rozpoczyna się matura, a pod koniec maja egzamin ósmoklasisty. I jeżeli mają być zmienione podstawy programowe będące zarazem wymogami egzaminacyjnymi, to potrzebne jest, żeby nauczyciele już dzisiaj wiedzieli, jakie te podstawy programowe będą i jak przygotowywać uczniów do egzaminu po ósmej klasie i egzaminu maturalnego. Wydawało nam się, że jeżeli piętnastego października pan premier zapowiedział zmianę podstaw programowych, to prace albo już trwają, albo ruszyły natychmiast po zapowiedzi pana premiera. Niestety dzisiaj dowiedziałyśmy się, że zespoły, które mają zmieniać podstawę programową, zostały powołane dopiero między dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym października, no, czyli pod koniec października. Dzisiaj mamy już połowę listopada. Z, ze słów pana ministra Kopcia wynika, że nowe rozporządzenie o podstawie programowej zostanie podpisane, tak planują, pod koniec grudnia. Wyraził się, że może przed świętami Bożego Narodzenia. Ja chcę tylko przypomnieć, że od stycznia uczniowie mają dwa tygodnie ferii zimowych, tydzień ferii wiosennych, a więc edukacji, nauki, takich tygodni nauki już jest bardzo mało, więc wydaje mi się, że ten termin grudniowy na ogłoszenie, jak ma, czego uczniowie mają się nauczyć do egzaminu ósmoklasisty lub egzaminu maturalnego, to jest bardzo późny termin. Jeżeli to się jeszcze w jakiś sposób y, y, przedłuży, no to tak naprawdę ta lżejsza podstawa programowa będzie fikcją. Pamiętajmy, że w oparciu o tą lżejszą podstawę programową Centralna Komisja Egzaminacyjna musi przygotować arkusze egzaminacyjne, one muszą trafić do szkół, a nauczyciel musi zmienić program, zweryfikować ten program, napisać go na nowo, żeby pod tą nową podstawę programową no, przygotować uczniów. Ja dzisiaj powiem, że jestem przerażona, ponieważ po pierwsze nie zrobiono nic, żeby uzupełnić braki uczniów, które wynikają ze zdalnego nauczania, mimo tego, że wszyscy chcieli i jakoś bardzo dobrze je przeprowadzić, ale te braki jednak są. Sam minister przyznaje, że to zdalne nauczanie nie jest tak efektywne jak nauczanie stacjonarne. Nie zrobiono nic, żeby dać szkołom, nauczycielom, uczniom czas na nadrobienie podstaw programowych z nauczania zdalnego. Wrzucono uczniów do szkół pierwszego września, tak jakby nigdy nic się nie zdarzyło. A dzisiaj, w połowie listopada, nie ma przygotowanych podstaw programowych, które, tych lżejszych, które byłyby na egzamin ósmoklasisty i egzamin maturalny, będą w ostatniej chwili. Wydaje mi się, że to jest bardzo nieodpowiedzialne działanie ministerstwa i że i uczniowie, przede wszystkim uczniowie na tym stracą.
Pandemia trwa od marca. Szkoły zostały zamknięte. Wiemy, że uczniowie po prostu w większości nie przerobili podstawy programowej. Widzieliśmy to już na podstawie różnych badań różnych instytutów i ośrodków naukowych. Natomiast już pod koniec wakacji. I minister, i całe ministerstwo, mając wszystkich pracowników, nie zrobiło absolutnie nic po to, żeby okroić podstawy programowe. Absolutnie nic. Prosiliśmy o to, mówiliśmy o tym w naszych rekomendacjach, które przygotowaliśmy wraz z zespołem Koalicji Obywatelskiej, zespołem edukacyjnym. Ministerstwo nie wzięło ich pod uwagę. Dzisiaj, dopiero piętnastego października, minister, minister Kopeć, minister Czarnek, minister Piontkowski, no i w końcu premier zauważyli, że jest jakiś problem. dwudziestego szóstego listopada zostały powołane, powołane zespoły programowe. Pan minister mówi o kilkudziesięciu, nawet do stu nazwisk. Ma nam je zaprezentować jak najszybciej. Natomiast w skład tych zespołów mają wchodzić eksperci C K E, O K E, nauczyciel praktyk i pracownik naukowy. Będziemy bacznie przyglądali się tym zespołom, dlatego że Mamy już oficjalny wyrok N S A dotyczący publikacji nazwisk, które zajmują się podstawami programowymi. Te mają wyglądać w ten sposób, że mają być jedynie wyciągiem i takim kompendium z podstawy programowej obecnie obowiązującej. Pan minister wskazał dwudziestego listopada na koniec pracy zespołów. Później odbędą się konsultacje międzyprzedmiotowe i konsultacje społeczne. Natomiast z tego, co pamiętamy z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy były wprowadzane nowe podstawy programowe, te konsultacje społeczne były absolutnie fasadowe i prawie żaden dyrektor, żaden nauczyciel nie zdążył z, tak naprawdę w nocy zaprezentować swoich postulatów o zmiany. Pan minister również przedstawił termin egzaminu próbnego. Będzie to najprawdopodobniej marzec. No i rozmawiałyśmy również o kwestii otwierania szkół. Postulowałyśmy, aby nie wyglądało to tak jak we wrześniu, czyli wszystkie szkoły otwarte na raz, bez tak naprawdę żadnych obostrzeń. Ministrowie zastanawiają się po oczywiście naszych, po naszych rekomendacjach, aby było to stopniowe, aby wprowadzać różnego rodzaju nauczanie hybrydowe w różnych wariantach, nie tylko w takim, że G I S po prostu decyduje o zamknięciu szkół czy pozostawianiu ich otwartych. Także będziemy nadal prowadziły konsultacje z ministerstwem i bacznie obserwowały i przyglądały się nowym podstawom programowym.
Ja mam niestety takie poczucie, że ministerstwo działa jak straż pożarna. Znaczy jest pożar, rzucają wszystkie siły, żeby ten pożar ugasić. Dzisiaj usłyszeliśmy, że pracują nad programem pięćset plus dla nauczycieli, natomiast jakby mniejsze zainteresowanie dzisiaj w ministerstwie rodzi zmiana podstawy programowej. Takie działanie jak straż pożarna no, nie jest dobrym działaniem dla edukacji. Tu powinien być opracowany plan, opracowana strategia, przekazana ta strategia wcześniej nauczycielom, samorządom, rodzicom. Takiej, takiego budowania strategii w ministerstwie nie widzimy. Proszę Państwa, podstawa programowa pod koniec grudnia na egzamin w maju to jest musztarda po obiedzie, bo tak naprawdę zostanie wtedy realnych, nie wiem, dziesięć tygodni nauki i może to być jedynie przerabianie tematów egzaminacyjnych, jeżeli takie się pojawią. Natomiast niepoważna nauka, niepoważne przygotowanie, systematyczne przygotowanie ucznia do najważniejszego egzaminu.
W Państwa ocenie, który miesiąc byłby dobry? Kiedy powinni nauczyciele poznać tę podstawę, tak żeby
Już we
Przy we
już
wrześniu.
wrześniu. To znaczy moim zdaniem zostały zmarnowane te lata, te miesiące lockdownu i miesiące wakacji.
Już we wrześniu. Wcześniej.
W momencie rozpoczęcia, w momencie zamknięcia szkół ministerstwo powinno przystąpić do weryfikacji podstaw programowych, a już na pewno te podstawy programowe powinny być zweryfikowane przed pierwszym września. Mówiłam to dzisiaj ministrowi, to powinno wyglądać tak, że w sierpniu minister powinien powiedzieć nauczycielom, pierwszy miesiąc nauki w szkole to jest powtórka tego, co robiliście w czasie zamknięcia szkół. Spokojnie powtarzajcie, nadrabiajcie braki, a tu jest podstawa programowa, która jest ograniczona, którą zdążycie zrobić w dziewięciu miesiącach. Wtedy i nauczyciele, i uczniowie spokojnie z jednej strony by powtórzyli materiał, a z drugiej strony przygotowali się do egzaminu. Mówienie o zmianie podstawy programowej na koniec grudnia, to tak jak powiedziałam, to musztarda po obiedzie. To już jest za późno. Y, oczywiście jakieś kosmetyczne zmiany każdy nauczyciel będzie się starał zrobić, ale to nie jest poważne podejście do edukacji.
Ym, Również podczas spotkania ym, przypominałyśmy y, ministrowi o zapowiedziach ym, na trudniejsze egzaminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i y, również przypomniałyśmy, że przecież te roczniki, które będą zdawały egzamin y, i ósmoklasisty, i maturalny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to są roczniki, które są objęte pandemią, jak zresztą każde. Y, I czy będzie zmieniony ym, ten egzamin dodatkowy przedmiot? Y, Minister ym, tutaj również nie umie odpowiedzieć na razie na to pytanie. No będziemy oczywiście za każdym razem pytały, bo nie może być tak jak w tej sytuacji, że y, po prostu jakiekolwiek decyzje są podejmowane po dzwonku.
A jeszcze chciałam zapytać, jak pani oceniacie zdalne nauczanie w tej chwili?
Y, no, niestety szkoły, system został postawiony przed koniecznością zdalnego nauczania. Zdalne nauczanie nigdy nie będzie tak efektywne jak nauczanie w szkole, nauczanie w klasie. Żeby ono było efektywne, to po pierwsze potrzebny jest sprzęt, po drugie potrzebne jest przeszkolenie nauczycieli, po trzecie potrzebna jest zmiana podstawy programowej, zmiana treści kształcenia, tak żeby te treści kształcenia można było przekazać w sposób zdalny. Nie da się takiej typowej lekcji zrobić, yy, mając nawet najwspanialszy sprzęt komputerowy, najwspanialsze dodatki do tego sprzętu, bo nie ma tej bezpośredniej reakcji nauczyciela i ucznia. Więc żeby takie nauczanie było efektywne, musi być oparte o jakby inne, inną filozofię nauczania, dostosowaną do braku kontaktu bezpośredniego ucznia z nauczycielem. A kiedy my mamy jakby starą podstawę, czyli te treści przystosowane do nauczania w klasie i próbujemy je przenieść na zdalne nauczanie, no to wtedy y, okazuje się, że to jest nieefektywne, że to się tak po prostu, y, po prostu nie da. I moim zdaniem y, od pierwszego dnia lockdownu y, trzeba było zebrać zespół ekspertów, bez względu na to, jak, jakie były perspektywy y, y, związane z rozwojem pandemii. Trzeba było zebrać zespół ekspertów i poprosić o opracowanie takiej, takich podstaw programowych i takiego sposobu uczenia, żeby w razie zamknięcia szkół można było z jak najmniejszym, z jak najmniejszą szkodą dla uczniów ten program realizować. Ale tu ministerstwo było uparte, to znaczy trzymało się sztywno tego sposobu uczenia i podstawy programowej z czasów, kiedy uczniowie mogli swobodnie uczyć się w szkołach. I ta, ta upartość ministerstwa niestety wpływa na efekty kształcenia. Zresztą dzisiaj pan minister mówił o tym, że po analizie wyników egzaminów zewnętrznych widać, że no, to zdalne nauczanie nie było tak efektywne jak nauczanie w szkole.
A czy pani, bo podstawa programowa to jedna, czy pani zadała ministrowi pytanie, mm, co zrobiono, jakie wnioski wyciągnięto z wiosny i co konkretnie rząd robił od marca do czerwca, czy wręcz sierpnia, kiedy zapowiedział, że ten powrót do szkół będzie? Dosyć y, łatwo do przewidzenia było, że ten kolejny lockdown będzie, że trzeba będzie te szkoły znowu zamknąć. To na przykład co się zmieniło, jakie wprowadzono narzędzia, czy takich odpowiedzi minister udzieli?
To znaczy minister mówił o rozporządzeniach, które zostały wprowadzone i o tym, że naprawdę bardzo ciężko pracowali nad przygotowaniem tych rozporządzeń i miałam takie wrażenie, że to jest najważniejsza rzecz, jaka w tym ministerstwie się działa, żeby skonstruować przepisy prawne, które i tak wiemy, że w praktyce nie do końca zadziałały. Nie widziałam takiej Chęci rozmowy o tym, co się dzieje w szkołach. Tak? Kiedy zapytałam, czy rozmawiają z samorządami, no to pan minister odpowiedział tak, pan premier dwie telekonferencje przeprowadził. Ale ja mówię, ale ta rozmowa z samorządami to nie tylko telekonferencje pana premiera, ale czy minister Piontkowski na przykład w czasie wakacji usiadł z samorządami, które proponowały hybrydowe kształcenie? No nie, no takich rzeczy w ogóle, w ogóle nie, nie, nie było. Ja mam wrażenie, tak jak powiedziałam, że to jest na zasadzie straży pożarnej, patrzymy, co się dzieje i biegniemy, jedziemy z samochodami gasić pożar, a nie myślimy, co zrobić, żeby tego pożaru nie było.
Oczywiście te zarzuty dotyczące braku jakiejkolwiek reakcji i pracy ministerstwa od początku pandemii do otwarcia szkół we wrześniu podnosiłyśmy. Pytałyśmy, co ministerstwo zrobiło i ministerstwo dość, pan, pan minister dość śmiesznie powiedział, a pan Budka mówił, że to i to. Także tłumaczenie ministra jest po prostu no, żenujące. Faktycznie ministerstwo nie zrobiło nic, aby okroić te podstawy programowe. Dopiero zabrało się do pracy jeszcze kilka dni po, po konferencji premiera, który zapowiedział piętnastego, dwa, tygo, dwa tygodnie, dwa tygodnie po, pre, po konferencji premiera, który zapowiedział okrojone podstawy programowe.
Praktycznie dwa, ty- dwa tygodnie.
To jest absolutnie skandal i mówienie o tym, że tak naprawdę myśleliśmy, że we wrześniu nie będzie już pandemii, jest po prostu śmieszne, bo roczniki, które, które były objęte tą pandemią, przecież wszyscy nie chodzili uczniowie do szkoły od marca. To jak to przy egzaminach oni muszą mieć i tak okrojoną tą podstawę programową, bo przecież mają i tak, i tak już braki, więc jakiekolwiek działania powinny być podjęte. Tak jak mówi, tak jak powiedziała pani minister, pani poseł Krystyna Szumilas, te, te decyzje, Te, ta praca powinna być podjęta od pierwszego dnia lockdownu.
Też tylko na koniec, bo ministerstwo no, słabo się z nami komunikuje, to może pani takie pytanie zadało odnośnie tych rozporządzeń, o których pani mówiła, bo między innymi na przykład to rozporządzenie, które mówi o pracy zdalnej, odnosi się też do otwartych świetlic dla tych, którzy, dla rodziców tych dzieci, którzy pracują w walce takiej bezpośredniej z koronawirusem. Czyli to na przykład są lekarze, ale podobno i na przykład ratownicy, w sensie strażacy, policjanci. I też pytanie, jak tych lekarzy weryfikować, bo Związek Nauczycielstwa Polskiego podnosi taki, taki argument, że to na nich została zrzucona odpowiedzialność. To w małym mieście to może każdy wie, co kto robi, ale to jest ciężkie do, do weryfikacji. Nawet jak ktoś jest lekarzem, to jaka to jest specjalizacja? Czy o tym w ogóle była jakaś mowa?
To znaczy my skupiłyśmy się na egzaminach i podstawie programowej, bo taki był temat, temat kontroli, ale ten przykład, który pani pokazuje, to jest no, wynik braku konsultacji z, ze szkołami, ze związkami, z samorządami, z nauczycielami. Tak? Ja mam takie wrażenie, że minister siedzi za biurkiem i wymyśla, tak? A dobrze by było, żeby świetlica była otwarta dla dzieci lekarzy, ale nie pomyśli o tym, żeby zapytać, jak to dobrze zrobić, tak? Jak to dobrze zapisać, jak to dobrze przekazać, bo na biurku nie ma takiego dokumentu, który by to opisywał, a sam nie wyjdzie zza tego biurka i nie zejdzie i nie porozmawia z tymi, którzy są na pierwszej linii frontu, którzy mają te dzieci przyjmować, mają te dzieci weryfikować.
Dziękujemy.
To dziękujemy bardzo.
A jeszcze tylko o tym, przepraszam, jedno słowo, o zasiłek opiekuńczy.